Krew, pot i łzy. Tak w skrócie można opisać wydarzenia, które działy się 6 marca. Przewiduje się, że wśród ofiar jest około 50 uczniów oraz dwoje nauczycieli. Te dantejskie sceny działy się w drugim liceum ogólnokształcącym w Raciborzu, a wszystko to za sprawą akcji honorowego krwiodawstwa.
You know I heard you're taking crazy pills. You know that that's a way to catch your thrills. You'll never get your fill, and if you think you will, just wait. My little problems that I just can't win. Your little problems that you're soaked in gin. Don't ask me how I've been. You know your pocket been okay. You never hit it if you make no claim. You need some practice on your aim, and maybe you'll have a shot at giving up your right to complain.
Super! Bardzo pozytywnie.
A, czuję się bardzo dobrze, jestem w pełni sił i mam nadzieję, że to komuś pomoże w przyszłości.
No trochę się denerwujemy, wiadomo, jak to za pierwszym razem, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że Kacper nie zemdleje, a nie ja.
No ja również mam nadzieję, że oddam tyle, ile będę mógł i nie zemdleję i w ogóle będzie fajnie.
Dzień dobry. Ja się bardzo, bardzo denerwuję, ale robię to w słusznym celu. Dziękuję za uwagę.
You need some practice on your aim, and maybe you'll have a shot at giving up your right to complain. When everything you know has just been going slow, and it's a drag to always feel like you don't know. The easy times seem to be forever ago. Whoa, whoa, whoa. You better cover up the tracks so they don't.
Chciałem zobaczyć, jak to jest i jeśli się przyda ta krew, to jak najbardziej. Chciałem przyczynić się do czyjegoś zdrowia, dojścia do zdrowia albo coś takiego.
Żeby pomagać.
Dla ludzkości.
No, żeby jakoś się przyczynić do pomocy tej całej i żeby nie potrzebującym ludziom oddać.
No, a kto wie, że może my będziemy kiedyś potrzebować krwi i dostaniemy swoją akurat.
No wiadomo, można komuś pomóc, zawsze się przyda ta krew, a też ciekawość, jak to jest po prostu, zaciekawiło mnie to i dlatego tak się zdecydowałem dzisiaj, w sumie spontanicznie.
Namawiała nas do tego pani z biologii, no ale to też uległem trochę jej namowom, ale też no jeżdżę autem. Jako kierowca też kiedyś bym chciał, żeby ktoś poświęcił się dla mnie w taki sposób, żeby uratować życie na przykład.
Pochwalam zdanie kolegi i myślę to samo.
Sit down and I watch your man a live. Watch your man a own and who a roll big. Sit down and a plan fi come put man pa fridge. Remember when you dig hole at who you fi dig. Certain little boy we all stop deal with. Claim say them a friend and them bad mind your friend.
Style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy.
Bardzo dobrze.
Dobrze.
Spodziewałem się chyba, że nawet będzie gorzej, że będę się jakoś bardziej, nie wiem, tak niewyraźnie czuł, że tak powiem, a jest chyba wszystko okej.
Tak jak przedtem.
Teraz już dobrze, aczkolwiek wcześniej nie było najlepiej, ponieważ pod koniec oddawania tak jakby trochę mnie zamroczyło i lampy na suficie zaczęły skakać, ale już jest okej wszystko.
Ja właśnie w porządeczku, właśnie tak troszkę się uśmiałem, jak koledzy lampki wirowały, ale ogólnie w porządku.
Anytime start, one or two take the long speech from the
style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy.